Dzień dobry, witam Was Dobrewino kropka p l. Proszę Państwa, niedługo Wielkanoc, to czas, w którym spotykamy się rodzinnie, to czas, kiedy będziemy dzielić się jajkiem i składać sobie życzenia. To czas, w którym nasz stół wielkanocny będzie obfity w różnego rodzaju potrawy. W związku z tym Dobrewino kropka p l przygotowało dla Państwa pakiet win, które naszym zdaniem idealnie nadają się na tę okoliczność. Przygotowaliśmy dla Państwa selekcję dwunastu win, które naszym zdaniem są idealną kompozycją tego, co można mieć poza oczywiście potrawami wielkanocnymi na stole. Jako że wino zawsze towarzyszyło jedzeniu, myślę, że ten zestaw przypadnie Państwu do gustu i od razu mówię, co to mniej więcej będzie. W tej puli mamy między innymi wina ze Starego i z Nowego Świata. Mamy sześć win białych, sześć win czerwonych, przygotowanych specjalnie pod selekcję potraw wielkanocnych. Dwa z nich, zarówno białe, jak i czerwone, są wersjami półwytrawnymi dla osób, które dopiero zaczynają jakby przygodę z winem. Ale mamy też oczywiście pozycje wytrawne dla tych, które lubią zdecydowane smaki. Mamy oczywiście wina, które pochodzą z regionów, które są kolebką winiarstwa. Nie będę zdradzał teraz szczegółów. Oraz te bardziej klasyczne miejsca, które już Państwo na pewno dobrze znacie. W takim razie przedstawię Państwu, co mamy do zaprezentowania, co mamy do degustacji. Po mojej lewej stronie jest pakiet win białych. Jest to miks różnych krajów, różnych siedlisk i oczywiście wytrawności. Najbardziej z lewej strony dwie propozycje win półwytrawnych. Eco Gaia jest to wino z Hiszpanii, organiczne, ekologiczne. Następnie mamy Armenię, kolebkę winiarstwa, także w wersji półwytrawnej. Dla porównania dwa Chardonnay, jedno z Burgundii, drugie z Walencji, z Hiszpanii. Następnie klasyka rodzaju. To powinno być na każdym stole. Jest to oczywiście Riesling z Niemiec, z regionu Rheingau i troszkę słodszy, natomiast też bardzo ciekawy, ciekawy dwuszczep z Hiszpanii, Gewürztraminer i Moscatel na koniec do słodszych potraw. Jako że na stole wielkanocnym znajdą także się potrawy mięsne, które są zrobione albo z dzikiego ptactwa, albo z dziczyzny, mamy też przygotowany pakiet win czerwonych. Po mojej prawej stronie, najbardziej koło mnie, są wersje win półwytrawnych, jakby z kolebki winiarstwa, to jest absolutne ground zero, jak niektórzy mówią, czyli mamy Gruzję oraz Armenię. Wina, które zbudowane są ze szczepów endemicznych, a więc występujących tylko i wyłącznie w regionach pochodzenia, czyli w tym przypadku z Gruzji i z Armenii. Następnie bardzo ciekawa propozycja Pinot Noira w wersji leżakowanej, beczkowanej od bardzo znanego producenta z Mołdawii, jest to Chateau Purcari. No i klasyka, ulubiony szczep wszystkich chyba Polaków, to Primitivo oczywiście z Puli, z południowych Włoch.
Nie każdy może wie, że Primitivo to brat bliźniak szczepu Zinfandel, który uważany był przez kalifornijskich winiarzy jako ich własny szczep. Okej, zostało to jak zostało, nazwany został Zinfandelem, natomiast jest bratem bliźniakiem Primitivo i ma jakby aż trzy jeszcze dodatkowe odmiany, które są spójne z tym szczepem. Tutaj mamy ojca założyciela jakby kalifornijskiego winiarstwa, Robert Mondavi. Na końcu dla osób, które lubią takie zdecydowane wina z dużą dozą owocu, z dużą dozą beczki, wina bardzo, wino bardzo charakterne, jest to El Goru, wino trójszczepowe z Hiszpanii. Mili Państwo, z racji Wielkanocy mają Państwo możliwość zaopatrzenia się również w sześć win, tutaj białych, które mamy dla Państwa ze specjalną zniżką siedemnaście procent rabatu. Po rabacie jest to sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Możecie to zamówić na dobrewino kropka p l. Jeśli interesuje Państwa wersja win czerwonych w pakiecie sześciu etykiet, w takim razie specjalnie na tą okoliczność, na Wielkanoc, proponujemy Państwu specjalny rabat siedemnaście procent tego pakietu w cenie dwieście pięć złotych. Zamówienia można dokonać na dobrewino kropka p l.